Humorystycznych i nie ma na celu nikogo urazić. Jest to tylko parodia, satyra. Sceny w filmie z życie la pier...
Po dzwonku.
Oglądasz na własną odpowiedzialność.
Jest po dzwonku. Co ty tu robisz? Nie masz lekcji?
Ty się chyba już całkiem zapomniałeś.
Wielka improwizacja, która to część dziadów i kto ją wygłasza.
Wyjebane.
Wstań, proszę.
Ej, fuj dobre. Fuj dobry kanał. Subskrybuję cię, gościu.
Roz... tu? Chodź, sprawdzimy szybko.
<laughs> Ej, dobra, ja tego nie widziałem. Bo, mnie, bo ja po prostu mnie odrzucało to, że to jest tak powklejane chujowo bez, motion, bez motion tracku. Ale to chyba ma potencjał.
Chciałam z tobą porozmawiać. Mam nadzieję, że przygotowałeś się na dzisiejszy sprawdzian. Z ostatniego dostałeś jedynkę.
Y, Nie.
Ja nie wiem, co się z tobą dzieje, ale bardzo opuściłeś się w nauce i to nie tylko z matematyki. Ja rozmawiałam z innymi nauczycielami. Podobno masz bardzo dużo nieobecności i dostajesz same jedynki. Jeżeli tak dalej pójdzie, to będę musiała porozmawiać z twoim tatą.
Przez chwilę. Jak ktoś by chciał ten temat poruszyć, każdy ma mój numer, każdy mojego Instagrama, każdy zna mojego kolegę, więc jak ktoś ma kurwa jakiś problem do mnie oficjalnie, to niech sobie zbierze kolegów, możemy się spotkać, wyjaśnić.
Ja nie żartuję. Bardzo niedobrze to wygląda. Szkoła specjalna w wypadku każdego ucznia to jest ostateczność. Nie rozumiem także ojca. Jak można nie walczyć o własne dziecko?
Rozgrzać skrzynki. No nic, no zaczynamy w takim razie, tak? It's a good start. It's a good start. Ladży, ladży. It's a good start.
Co jest?
To jest, to jest
Jest po dzwonku. Co ty tu robisz? Nie masz lekcji?
Spokojnie.
Proszę migiem na matematykę.
Nauczycielka rozdaje uczniom poprawione klasówki z zeszłego tygodnia.
Klaudia? Bardzo dobrze. To jest trzecia jedynka w tym miesiącu. Musisz zacząć to poprawiać.
To nowy uczeń w klasie. Koledzy z klasy uważają go za głupiego i ciągle się z niego wyśmiewają.
Ale macie tu rozje...
Ty się chyba już całkiem zapomniałeś. Wstań i przeproś kolegę.
No, i co jeszcze?
Nie słyszałam.
Przepraszam, jakby no, po prostu platforma Twitch jest nieco inna.
Żebyś mi nigdy więcej nie odzywał się do kolegi w ten sposób.
Zapraszam. Mam nadzieję, że się przygotowałeś.
No, są takie pomysły.
Dobrze, powiedz mi, jakie jeszcze inne znasz dzieła?
Słucham?
Wielka improwizacja, która to część dziadów i kto ją wygłasza?
Kurwa, jakie tam nauczycielki grają w tej szkole.
Słucham?
Kto ją wygłasza?
To jest farmazon.
Dobrze, zostawmy to. Pan Tadeusz, twierdzisz, że przeczytałeś. Z ilu ksiąg składa się to dzieło?
Faworyzuję, że się wyfaroz... W, Kurwa.
Dlaczego?
F, f, f,
Ksiąg. Nie uczysz się. Twórczość Mickiewicza będzie w tym roku na maturze. To ci gwarantuję.
Patrz sekundę, nie?
Przecież kur... że źle to zrozumiałem, bo już został w p*** już tutaj.
Pierdol się.
Rozje cię tu. Ale co? Rozje cię tu.
Ale, ale co?
Co ty tu się dzieje? Czy wyście zwariowali? Przestań!
Rozjebać cię tu.
Gimnazjaliści, którzy kupili od Filipa bimber, upili się nim w szkolnym radiowęźle. Chcieli tylko spróbować, jak smakuje, ale nie zdawali sobie sprawy, że jest to tak mocny alkohol. I teraz wszyscy czują się fatalnie.
Ja pierdolę. No i Patryk pierwszy znowu.
Brzuch, nie dam rady.
Nie żygaj, stary, pamiętaj. Nie możesz się żygać.
A po krótkiej przerwie.
Wyjebane.
Wstań, proszę.
Czy wyście powariowali?
Tobie to się nie po...
Wyjebane.
Wstań, proszę. Proszę, jesteś w bardzo dobrej formie, więc proszę do tablicy.
Ja? A, a z góry mówię, że za kurwa prucie się do, do normalnych ludzi, kurwa za ubliżanie jest, jest, jest chuj w dupę, tak?
Ja nie wiem, czemu ma służyć ta arogancja, ale do niczego dobrego ci nie zaprowadzi. Proszę do tablicy.
Z góry mówię, tak? Że jest...
Proszę obliczyć wszystkie wartości parametru m, dla których równanie ma dwa pierwiastki rzeczywiste x jeden i x dwa, według tego, co jest na tablicy.
To kurwa, ja pierdolę ty.
Zacznij zachowywać się normalnie.
O kurwa, jakie śmieszne się nie poszczaj, ty. Co kurwa, głupio ci teraz czy co? Z siebie się śmiejesz?
Dość, zmasz to.
Patrz tylko.
Ładnie.
Chodź nią. No wspaniale, panowie. Wspaniale.
No czy wyście powariowali?
Hej.
Wstawajcie.
Pobudka, bardzo proszę.
No alkohol w tym wieku, no przecież możecie sobie zrobić krzywdę.
Pobudka, hej.
Ten sam zapach.
Oczywiście, daj mi to. No patrz. No.
Skąd to macie?
Spoko. Śmieszne to jest. Kurwa, jak on by lepiej robił ten tracking, to byłoby jeszcze śmieszniejsze. Herman.
Hej, stop.
No kurwa, jest to śmieszne, no nie wiem. Jeszcze jak nie, nie znam tej szkoły, nie wiem co tam za sceny, to śmieszy mnie to.